Nie pozwól, by szatan wygrał. Jeśli jesteś prawdziwym chrześcijaninem, musisz doczytać do końca. Napisz amen jako odpowiedź Panu. Wiara to moja prywatna sprawa. Chodzę do kościoła, uczestniczę we mszy, modlę się, jestem pobożny. Tak, jesteś szczery i oddany. Ale Pan nas ostrzega. O północy zaś rozległ się krzyk. Oblubieniec idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Ewangelia Mateusza 25, 6. Oto stoję u drzwi i pukam. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wejdę do niego i spożyję z nim wieczerzę, a on ze mną. Objawienie 3, 20. Dziś Pan nie przemawia w świątyni. On stoi cicho u drzwi twojego serca i puka. Może czekasz na wielką scenę powrotu Pana, chwałę, objawienie, trąby. Ale czy pamiętasz, że Pan przyszedł po raz pierwszy jako niemowlę w ciszy, bez rozgłosu? Dziś może przychodzi znowu w prosty sposób, przez zaproszenie, przez filmik, przez jedno zdanie i woła Ciebie po imieniu. Jeśli trzymasz się tylko tradycji i nie szukasz nowego światła, czy nie jesteś jak głupia panna z przypowieści? Bóg mówi, powinniście wybrać własną drogę i nie powinniście bluźnić przeciwko Duchowi Świętemu i odrzucać prawdy. Nie powinniście być ignoranckimi i aroganckimi osobami, ale osobami posłusznymi przewodnictwu Ducha Świętego, pragnącymi prawdy i poszukującymi jej, tylko w ten sposób odniesiecie korzyść. Radzę ostrożnie podążać ścieżką wiary w Boga. Nie wyciągajcie pochopnie wniosków. Co więcej, nie bądźcie zbyt swobodni i nierozważni w swojej wierze w Boga. Powinniście wiedzieć, że ci, którzy wierzą w Boga, powinni być co najmniej pokorni i pełni szacunku. Mądra panna ma serce pełne bojaźni Bożej, jest pokorna i gotowa otworzyć uszy na głos Boga dzisiaj. Napisz w komentarzu Amen, aby stać się mądrą panną, która usłyszała głos oblubieńca. Kliknij niebieski link WhatsApp na moim profilu. Dołącz bezpłatnie do Międzynarodowej Kazanie Ewangelizacyjnej. Tylko słuchamy głosu Boga, bez przeszkód, bez wideo. To spokojne miejsce dla tych, którzy naprawdę chcą czekać na oblubieńca. Jeśli kochasz Boga i się Go nie wstydzisz, podziel się tym z bliskimi. Niech błogosławieństwa spłyną na Twoje życie.